Siemanko, witam Was w Hard Life'ie, AWR z tej strony. Jesteśmy po wielkim otwarciu, ale wielkie otwarcie będzie za jakiś czas. Dzisiaj powiem Wam o budowie konstrukcji. Nie było czasu montować, nagrywać, bo przygotowania były właśnie do otwarcia. Teraz, chociaż za dnia jest ciężko ustawić światło, to można trochę opowiedzieć. Zajrzyjcie na wcześniejszy film z kupnem działki, z wychodzeniem z ziemi, z wszystkim do poziomu zero z płytą, bo dzisiaj sobie polecimy z konstrukcją i z techniką myjącą poszczególne etapy, tak jak to było. Historia jakoś się pisze, więc my napisaliśmy taką historię. Kończymy budowę kostki brukowej. Kończymy budowę kostki brukowej. Po zakończeniu pomyśleliśmy sobie, że wstawimy strzałki. Tak mi się było? <laughs> I pan Józef majster od kostki brukowej <laughs> później miał trochę z nas radość, bo mówi, przecież mówiliśmy, że rozmawialiśmy, mówcie wcześniej, coś dogadywać, coś tego, tematu. No i tak miał radość, bo ta kostka grafitowa, z której chcieliśmy ułożyć strzałki, że wjazdu w prawej się trzymać, wyjazdu później w lewej, prawej też się trzymać po prostu strzałkę w tą stronę, żeby fajny ruch był ten prawostronny na naszej myjni, to okazała się tam o milimetr dwa większa, czy nawet pół milimetra i jak ułożyliśmy 3, to już nie wciskały się. Nawet nie starczało, na przykład jak czasami później tą kostkę zamulasz, to nawet to nie starczało. Docinki jakieś to by wyglądały śmieszne, więc musieliśmy z powrotem wrócić do szarości i te wykończenie, jakie mamy w koło obramówkę płyty, czy na wjeździe, czy coś, to zobaczycie na finalnie, chociaż już dzisiaj zobaczycie, ale chcieliśmy jeszcze te strzałki, nie wyszły. Kolejny etap, ja jestem w trasie, gdzieś tam jeżdżę w tym hard live'ie oczywiście. Zarabiamy pieniążki na życie, na dom, na utrzymanie rodziny. No i moja żonka nagrywa wychodzenie z konstrukcją. Firma Atelargo stawia nam konstrukcję. Az-Bud przyjeżdża, firma od nas, bardzo świetna, kompleksowo w sumie zaopatrzenie, budownictwo i wszystko. Wjeżdża z samochodem, ciężarówką. Szymonek nam wariuje tutaj, bawi się. I po prostu HDS-em podnosi konstrukcję, firma montuje stalową, później jakieś czepianie banerów, czepianie Wkręcanie tych do betonu stojaków, co wkładasz później ten pistolet. No i tak powoli, powoli jakaś tam wizja tej myjni się buduje. Kolejnym etapem to budowanie ogrodzenia z gospodarzem. Gdzieś tam wracam z tej trasy, lecę z tematem, z traktorem do Dilmetu, do Działynia. Tam biorę materiały, wrzucam, chłopaki mi wrzucają, tam jeszcze widz mnie poznaje, w ogóle serdecznie pozdrawiam tą firmę całą Dilmet. I wracamy i z gospodarzem betonujemy słupki na nierównym terenie. Gdzieś ze dwa razy chyba się z żonką kłócę o to, że 1 centymetr słupek wystaje, drugi centymetr słupek wystaje. Dwa tylko było, czy 7?
2 centymetry.
A, 2 centymetry. No i tak faktycznie było i ja to robiłem pierwszy raz, ale ostatecznie te słupki jeszcze chyba nie przyciąłem jednego, tak? Znaczy tam niedużo było. Jeden na przykład źle był obsadzony, to poprawiłem, to poprawiłem. Ale ważne, że na przykład nie było takiego babola, że między słupkami beton by albo wpadał, albo by się nie mieścił. Albo panel jak miał 2,50, 250 cm, to by się albo nie mieścił, albo by brakowało 10 cm. To takiego babola nie było, to się cieszę. Chociaż pierwszy raz mówię, to robiliśmy na równym terenie gdzieś kiedyś, czy przy domu. Przy domu będziemy budować dom?
Zobaczymy.
<laughs> To po prostu będzie już łatwiej. <clears throat> No i całe te jakieś dodatkowe materiały budowlane, w ogóle kompleksowo wiertnicę tą do tego wypożyczaliśmy w wypożyczalni w Az-Budzie, bo właśnie to nasza firma taka miejscowa, która zaopatrza od nas w promieniu 100 km, ludzie tutaj się zaopatrzają w materiały budowlane. My mamy to na miejscu, mamy też fajne ceny właśnie, chyba dlatego tych klientów jest coraz więcej, nawet z dalekich miejscowości przyjeżdżają, bo mamy po prostu tą jakość i cenę i też dostawę. Także Az-Bud zawsze nam tutaj dopomógł tą sytuacją. <clears throat> Serdecznie dziękuję. Coś głos tracę. <clears throat> Kolejny etap budowania konstrukcji, tam położenie było chyba przez mojego kolegę Tomka i też przez szwagra. Jakoś takie etapami robiliśmy, że trochę zaczęliśmy, posprzątaliśmy, zagruntowaliśmy płytki w kontenerze, żeby później tam sprzątać fajnie było, zmyć, zlać wodą czy coś, żeby nie wciągało, nie uciekało, tylko fajnie ten po prostu twarda powierzchnia płytki.
Była na podłodze. No i montaż przewodów, montaż całej techniki myjącej, odkurzacza, pieca, naprawdę tego jest masa, skręcanie śrubek i tak dalej. Przez firmę Atelargo. Ja trochę przy tym byłem, trochę nie byłem. Też Paweł z Brzeskiej, kiedyś uczyliśmy się właśnie razem na Brzeskiej, w Białej Podlaskiej i też się tutaj tak właśnie zgadaliśmy, siemanko, siemanko, ty uczyłeś się na Brzeskiej? <laughs> No tak, i tak pogadaliśmy sobie. I kolejnym etapem to przygotowanie terenu, rąbanie korzeni, przez jakieś właśnie spekulacje z żoną mówię, będziesz inspektorem nadzoru budowlanego teraz i będziemy działać razem. I zrobiliśmy te betonowe ogrodzenie sami razem. Nosiłem, nie wiem ile te słupy ważą betonowe, ale nosiłem je sami i było ciężko. Czasami mi żonka pomogła, ale jak na przykład był nierówny teren, to miałem wrażenie, że we dwójkę ciężej iść jak samemu. No i oczywiście właśnie rozbiórka właśnie tego płotu od sąsiadki, dogadanie z sąsiadem, dogranie tematu i budowanie w granicy, w naszej działce nawet tego ogrodzenia już stricte, żeby to wszystko grało i buczało. I kolejnym takim ostatnim etapem, szybko to idzie, co w tym filmie, ta budowa. Kolejnym takim <clears throat> tym to jest sprzątanie, sadzenie krzewów, dekoracja. Wszystko Wam pokażemy na opisie, bo zrobię jeszcze taki film opisujący całą myjnię. Co mamy, jakie mamy parametry, jaką mamy chemię, jakie mamy programy, abyście też może czasami zapoznali się przez film, poprzez film w domu, obejrzeli raz, dwa i też w przyszłości przyjechali do nas i odwiedzili, użyli, skorzystali z usługi u AWR-ów z mycia. Także to będzie na tyle dzisiaj. Zapraszam na kolejne filmy. Być może mogę trochę zdradzić rąbka tajemnicy, że następny film to będzie transport. Przeładunek z jednej lory, z Mercedesa, na drugą lorę, więc trochę więcej pracy.